Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Rozmawiam z panem Pawłem Lisickim, redaktorem naczelnym Do Rzeczy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zapytać o książkę Grób Rybaka, śledztwo w sprawie największej tajemnicy watykańskich podziemi. To najnowsza książka z wydawnictwa Fronda. Pokazuję do kamery. Jeśli mógłby pan naszym widzom, słuchaczom przedstawić mniej więcej, bo zrekonstruował pan śledztwo właśnie odnośnie grobu rybaka. Właściwie co oznacza ten termin, czego to dotyczy tak naprawdę, bo wiele osób może w ogóle nie kojarzyć sprawy.
Wiele osób może nie kojarzyć sprawy, ponieważ Polacy uważają, że jak jadą do Rzymu i widzą Bazylikę Świętego Piotra, no to tam jest Święty Piotr, co jest dosyć zdroworozsądkowym założeniem, ale sprawa wcale nie jest taka prosta. Szczególnie jeśli się popatrzy na dyskusję na ten temat, toczoną przez wielu liberalnych krytyków, wielu liberalnych protestantów, oni negują. Negują zarówno obecność w ogóle Piotra, jak i w szczególności to, że Piotr zginął śmiercią męczeńską w Rzymie, że znajdują się tam jego szczątki, że Bazylika Świętego Piotra właśnie w tym miejscu została wzniesiona. I w książce próbuje się zmierzyć z tymi zarzutami, pokazać krok po kroku, dlaczego one są oparte na nieprawdziwych założeniach i wskazać, że to, co można by nazwać tą centralną opowieścią, centralnym przekazem rzymskiego kościoła jest prawdą, że faktycznie tradycja przekazała i przechowała dokładnie zarówno opowieść o samej śmierci Piotra, jak i o miejscu jego pochówku i kultu. Od samego początku, od miejsca, gdzie od chwili, kiedy Piotr został pochowany, zaczął się kult, w którym uczestniczyła oczywiście pierwsza chrześcijańska gmina i ta wiara została przeniesiona również do nas dzisiaj.
Jednym z pytań, które są zawarte na tyle książki jest, dlaczego w ciągu ostatnich 70 lat tak mało mówi się o tym wielkim odkryciu? Właśnie dlaczego tak bardzo mało się o tym mówi? Jest to tak mało rozpowszechniona wiedza.
Moim zdaniem głównym powodem jest po pierwsze fałszywe rozumienie ekumenizmu, strach przed tym, że takie głośne mówienie, pokazywanie tego wielkiego odkrycia, no to by się spotkało z zarzutem znowu tego triumfalizmu rzekomego Rzymu. No więc skoro nie możemy triumfować, bo nie możemy mówić o prawdzie, no to specjalnie się nią nie chwalimy. I dochodzi towarzyszycie do takiej dosyć niezwykłej sytuacji, że to wielkie odkrycie archeologiczne, które miało miejsce, ciąg powiedzmy odkryć, ale od 1939 roku i późniejsze odkrycia w latach 60., kiedy udało się praktycznie z prawdopodobieństwem bliskim pewności ustalić położenie grobu oraz istnienie szczątków Piotra, do szerokiej opinii publicznej praktycznie nie dociera. Jest gdzieś na marginesie, gdzieś tam jest schowane, nie jest traktowane poważnie. Czyli fałszywe rozumienie ekumenizmu, strach przed oskarżeniem o triumfalizm i jeszcze może trzecia rzecz, też taka zmiana podejścia wielu katolików polegająca na tym, że dla nich kwestia relikwii, Tego materialnego czy zmysłowego wymiaru chrześcijaństwa zeszła gdzieś na margines. Tak jakby to nie było istotne, jakby nie było ważne, że udaje się coś udowodnić, wykazać, pokazać w historii.
Jeszcze ostatnie pytanie, takie bardzo ogólne już na koniec, nawiązując do tego, co pan powiedział o ekumenizmie. Jak pan ocenia sytuację w Kościele, to co się obecnie dzieje, nie tylko w kontekście synodu, ale też różnych właśnie hierarchów, jak jest na przykład jezuita, który, można powiedzieć, jest wręcz takim orędownikiem LGBT w Kościele i mało mu się dzieje w związku z tym.
Znaczy nie, no ja uważam, że mamy do czynienia z czymś, co można by najkrócej nazwać paraliżem Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Mówił
Po godzinie 15 zostanie zamknięte stoisko Agencji Mienia Wojskowego.
o tych podziałach w Kościele, mówił też bardzo mocno kardynał Sarah na przykład w swojej ostatniej książce. On tam mówi nawet o duchu judaszowym, który przeniknął do Kościoła.
Jeśli ktoś chce nabyć jakieś szaliki, rękawiczki, torby, czapki wojskowe, zachęcamy do tego stoiska, bo będzie otwarte tylko do godziny 15.
Mówił właśnie o tych sprzecznościach między wypowiedziami różnych hierarchów. No, urząd nauczycielski nie działa, to znaczy, że jest sparaliżowany, bo jeśli mamy do czynienia z przedstawicielami Kościoła, na zewnątrz przynajmniej reprezentującymi Kościół, którzy wypowiadają tezy skrajnie niekatolickie, Kościołowi często wrogie, albo nawet idące dalej, nie tylko już chodzi o, nie tylko chodzi o Kościół, ale czasem po prostu w ogóle negujące, nie wiem, zasady prawa naturalnego, i nikt ich z tego powodu nie piętnuje, nikt nie wskazuje tych błędów, nikt publicznie od tych błędów się nie odcina, no to mamy do czynienia właśnie z tym, co mówię, z pewnym paraliżem, brakiem nazwania rzeczy po imieniu, a to powoduje gigantyczny chaos już w umysłach zwykłych wiernych, no bo jeśli jest tak, że jeden kardynał mówi to, a drugi mówi coś dokładnie <laughs> odwrotnego, no to znaczy, że wierny zaczyna sądzić, że w ogóle wszystko jest płynne, nienazwane, nieokreślone, że właściwie nie ma takich absolutnych reguł, a to oznacza daleko idącą relatywizację prawdy i objawienia.
Napisał pan o tych sprawach między innymi w najnowszych książkach wydanych w różnych wydawnictwach. Jakie to są tytuły mniej więcej, żeby naszym widzom tutaj zakreślić repertuar dostępny?
To znaczy książka Grób Rybaka to jest książka przede wszystkim jednak historyczna, pokazująca to, co chciałem powiedzieć, w tym czasie chaosu i zamieszania ludzie potrzebują takich stałych punktów i ta książka jest stosunkowo niewiele się zajmuje sytuacją we współczesnym Kościele, raczej staram się pokazać, że chrześcijanie, że katolicy mają powód do dumy, tak?
W żółtym namiocie przed wejściem do arkad ktoś pozostawił dwie książki antykwaryczne do odbioru w punkcie informacyjnym.
Że jest się z czego cieszyć, że ta tradycja, która często była oskarżana o to, że to są legendy, mity i tak dalej, jest prawdziwa.
W żółtym namiocie ktoś zakupił dwie książki antykwaryczne i je pozostawił. Książki są do odbioru w punkcie informacyjnym przy wejściu.
No a jeśli chodzi o sytuację w dzisiejszym Kościele, to szczególnie polecam taką książkę jak Epoka Antychrysta. To jest książka, gdzie starałem się dokonać, to jest oczywiście powieść, powiastka, pokazująca, jak mogłaby wyglądać przyszłość, gdyby władzę w Kościele zdobyli ci radykalni teologowie, czy radykalnie postępowi teologowie, do czego mogłoby to prowadzić. Polecam też książkę Czas szaleństwa czy Czas wiary. To jest książka wywiad rzeka ze mną, którą zrobił Tomasz Kolanek z portalu pch24.pl, no, gdzie właściwie mówimy dokładnie o tych sprawach dotyczących współczesnego Kościoła, tego jak on wygląda, tych wszystkich zagrożeń. Myślę, że to są te główne, główne rzeczy, które polecam.
Mhm. Bardzo dziękuję za wypowiedź. Pokazuję jeszcze raz książkę do kamery, Grób Rybaka. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.